Jaka, trenerze, jest atmosfera w tym zespole po, kto wie, czy nie kluczowej porażce właściwie w meczu z Polpharmą?
I know it's not the first time in this season when we are in a tough situation, so we are preparing for the next game. We understand that this is the key game maybe of the moment, but not of a season. Of the moment, yeah, this is a key game for us. And we are preparing and we will try to do the best everything in the Wrocław.
Zapominamy już o poprzednim meczu, teraz skupiamy się tylko na tym meczu, który jest przed nami z Anwilem Włocławek. Przygotowujemy się do tego meczu. Na pewno jest to mecz dla nas kluczowy, może jeszcze nie najważniejszy w sezonie, bo jeszcze sezon się nie skończył, ale na ten moment jest to na pewno mecz kluczowy i najważniejszy.
No ale to niektórzy zawodnicy jakby tego eliminują te błędy, a później one się znowu ponawiają czy powielają, co miało wpływ też na końcówkę meczu z Polpharmą, więc...
It means if we have this kind of a players, we are trying. We do not have superstars in the team. We do not have superstars. We have a players, I say in the beginning of the season, we must to want be better in the end of a season. Yeah, for sure, they cannot make offense for 100%, defense for 100%. If they are now better in the offense, I hope that in the end of a season they will be much more better in the defense. And about the other players, do they have motivation to play, or they are playing one way or they are playing the other way? For example, in the beginning of a season, there were players who were helping much more than right now. So I think this is also the players. They are so.
Mamy zawodników takich, jakich mamy. Chciałbym podkreślić, że w tym zespole nie mamy super gwiazd, tylko braliśmy zawodników takich, którzy na koniec sezonu chcieli być lepszymi zawodnikami. Jeżeli są teraz lepsi w ataku, to pracujemy nad tym i mam nadzieję, że oni będą również lepsi na koniec sezonu i również w obronie, że będą lepszymi zawodnikami. I najważniejsze właśnie jest chcieć to i może czasami jest inaczej, jeżeli ktoś sobie zakładał inne rzeczy przed sezonem, jest teraz inaczej, ale to też trzeba spojrzeć na siebie i trzeba dalej pracować i chcieć pracować. Jeżeli ktoś nie chce pracować i nie chce być lepszym, no to już z tym się nic nie zrobi.
A są tacy gracze, którzy nie chcą pracować?
This is question, first not that question. I don't want to talk about the team, those kind of things.
This is what inside team, this is inside the team, and this is will be inside the team. And nobody will do not find out the answer from me and after the season about this kind of situations. This is our problem.
To są sytuacje wewnątrz drużyny i na pewno nikt nie otrzyma ode mnie takiej odpowiedzi, bo to są rzeczy, które są w drużynie i mają zostać do końca sezonu w drużynie i ani teraz, ani po sezonie nikt ode mnie na to odpowiedzi nie otrzyma, bo to są problemy związane z drużyną i tylko w drużynie muszą zostać.
Czym zaskoczyć Anwil Włocławek? Żeby wygrać, bo to trzeba wygrać. To już nie można walczyć, można grać słabo, ale trzeba wygrać.
We played 3 games with them, already in this season, and first game it was good for us. The second game was cup game. We were playing again already without a thought. We, in the end, 1 minute to the end, we were just 2 points or 3 points down, I think. And there at home we win this game a few points. So I think the difference is not so big between those teams. Well, they have 2 new players in the roster, so we must just to do our things what we are doing best, and we don't need those like it was in a last game maybe, or turnovers or some kind of a misses under the basket. Or the most important thing is turnovers for me.
Graliśmy już 3 mecze z Włocławkiem. Pierwszy mecz był naprawdę bardzo dobry w naszym wykonaniu i dobry dla nas. Drugi mecz pucharowy przegraliśmy we Włocławku, już grając bez Todda Abernathy'ego, choć na minutę przed końcem przegrywaliśmy 2 bądź 3 punktami i w końcówce straciliśmy tą dużą ilość punktów. Tutaj w Słupsku wygraliśmy mecz 2 punktami po zaciętej końcówce. No, musimy robić to, co my mamy robić i się skupić najpierw na sobie i wyeliminować straty. Myślę, że straty są tutaj kluczowe.
Okej, Michał, tak siedzisz trochę jak na ścięcie tutaj, cały czas boisz się, że ktoś ci powie, to przez ciebie przegraliśmy z Polpharmą. Czy przez ciebie jest taka sytuacja? No na pewno nie, ale jak ty czujesz, jak odbierasz teraz to, co się dzieje?
No niestety, no przegraliśmy mecz z Polpharmą. <clears throat> Bardzo nas to zabolało, bo z takim zespołem nie mogliśmy przegrać. Rena mówi, że niestety... Znaczy z niektórymi zespołami nie możemy przegrać, tak? Więc niestety zdarzyło się to. Teraz jedziemy do Włocławka i jedziemy po to, jak pan wspomniał, po to, żeby wygrać, więc zrobimy wszystko, żeby to wygrać.
Tak się to układa, że możecie wygrać w Włocławku z Asseco, z Treflem i nie awansować do tej szóstki tak naprawdę. To by było jakieś, no może nie sensacją, ale dziwnie by się to wszystko poukładało, gdyby tak się stało.
No na pewno tak, ale liczę na to, że wszystko będzie po naszej myśli, że wejdziemy do tej szóstki, że wygramy te mecze, które mamy wygrać. Z Siarką, z Startem, z Kołobrzegiem i teraz na wyjeździe będziemy grali z Anwilem. Liczę na to, że uda się urwać punkty w Treflowie albo Asseco i będzie wszystko ok. I ostatni mecz z Koszalinem u siebie to naprawdę będzie ciekawe.
A jak to jest z motywacją? Jakbyście mieli grać w tych dolnych szóstkach, czy to wtedy nie siada troszeczkę na głowę, że jednak ze słabszymi rywalami się byście mieli spotykać?
Wiadomo, nasze ambicje są dużo wyższe niż gra w tej drugiej szóstce. Na pewno nie będzie tak, nie daj Boże, gdyby tak się stało, że niestety nam się nie udało wejść, to będziemy robili wszystko, żeby te wszystkie mecze wygrać tam, więc no, nasza motywacja na pewno nie będzie niższa, będzie na pewno większa, bo będziemy chcieli pokazać, że zasługiwaliśmy na tą grę w pierwszej szóstce. Ale na pewno tak nie będzie, będziemy grali w szóstce.
Graliście